Nie wywal mi nagrywania. Proszę, nie wywal mi nagrywania. Nie wywaliło mi nagrywania. Okej, nie wywali mi nagrywania? Nie wywaliło mi nagrywania i słuchaj. Ja tutaj w tej grze też mam progres. Patrzcie. Takie coś. Się zajmie. Pik. Albo takie. Albo takie. Albo takie. To jest prawdziwe Uzi. Przełomowa broń. A tutaj jeszcze nie zupgrade'owaliśmy. W ogóle ile ja już mam pieniędzy? What the heck? Ho, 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 ile to kosztuje? Ale ulepszamy, ulepszamy, oczywiście. Po prostu tak. Dobra, słuchajcie, ja już jestem właściwie... No czemuś tego krzyżyka nie ma? Najlepiej po prostu karmię. Tak mogę spać tylko. Nie? Patrzcie, jak to samo strzela. A jak kliknę... I ja w ogóle patrzcie na to. Patrzcie na to, jak to telepa tą lufę. Jak to telepa. No to oczywiście wszystko na maksa. W ogóle też tak telepa to. Albo to. W ogóle ta lufa tak telepa. To jakby było w dwóch miejscach. No na przykład tutaj aż tak nie jest. Ale patrzcie. Co jeden T aż.
Dobra, jestem już. Patrzcie. Szkoda, że nie da się tak dwóch naraz. Słuchajcie, już idę wielkimi krokami. <laughs> Klokami. Idę wielkimi krokami na maksa 200K. Pyk. Patrzcie. Kolejna broń. Właściwie to mnie stać 1T, dobra. Co to jest? Pyk. To tak wolno? Na maksa nie można. To jest kolejny max za 40. Ile to hajsu daje? Ale według mnie nie jest to. Jest takie, daj skop. Szkoda, że nie ma dźwięku strzelania. To bym się wtedy zabawił. Za 45 level, poczekajcie. Jakie tu są bronie? Jakie tu są bronie? Zejdźmy na największą broń. Za 300 level.
Dobra, to będzie tutaj.
Tak, tak nie jest, jak się trzyma. Dobra, lecimy. Dobra, już jestem. Mamy 50 set, że możemy sobie ulepszyć. To o jeden chyba ulepszyło. Ale to trzeba tylko tak.
A spróbuję zrobić, słuchajcie. Zobaczymy, czy to się ulepszy tylko o jeden poziom. Będą mógł pieniędzy, bo to ale myślę, że zagramy. Jak teraz jest? Są większe. Dobra. Ile to jeszcze będzie trwało? Co? Ja mam 3D. Co? To jest taki rebirth. Dobra. Dobra, czyli te takie ulepszenia najlepiej się daje na takie bronie, co dają właśnie brony. Także słuchajcie, może kiedyś kupię tego iPada. Teraz grałem. Ale zagrajmy teraz na jakąś inną grę. Na przykład taką. Nie wiem, mam tą grę od jakichś kilku miesięcy. Ciekawej. Nie, od 2 lat nie gram w tą grę. Ile się kasy nazbierało? Czekajcie, nie wiem ile, ale na pewno oczywiście wybieramy. Oczywiście jest konto Placek.
Także tutaj łączymy się teraz. A tutaj jakiś Niestety, ale łączy. A to denerwujące.
Podobało, zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale. Pa, pa!